Ja tak z pewną odpowiedzialnością poprosiłam K O W R jako pierwszy, żeby przemawiał, bo do tej inwestycji to K O W R dołożył pieniądze. Przeważnie pan wójt e, dziękuje mi za środki, które trafiają do gminy, a tutaj K O W R. Ja się bardzo cieszę, że mamy kogoś, kto jeszcze wspiera też właśnie koła gospodyń wiejskich, ale poprzez koła gospodyń też społeczności lokalne. Warto też o tym pamiętać, że to miejsce ma być takim miejscem, które jednoczy, które pozwala na to, żeby spotykali się tutaj mieszkańcy i ci najmłodsi, i ci troszkę starsi, i ci, którzy już mają doświadczenie życiowe. Ważne jest, żebyśmy razem ze sobą przebywali. To miejsce ma się kojarzyć z drugim domem. To ma być takie miejsce, gdzie w chwilach, kiedy naprawdę czasami zdarza się, że są trudności, to tutaj znajdziecie przyjaciół, tutaj będziecie mogli o problemach też porozmawiać, bo z jednej strony to jest miejsce, gdzie możemy się pobawić, być na koncertach czy na różnego rodzaju uroczystościach, ale to miejsce też ma być takim miejscem, gdzie możemy siąść i porozmawiać. Ja życzę Państwu, aby to miejsce, tak jak dzisiaj patrzę na Państwa, tętniło życiem, aby można było zrobić tutaj jak najwięcej. Patrząc na panie z koła, z, z koła gospodyń wiejskich, ja jestem pod ogromnym wrażeniem dziewczyny, bo tyle młodych kobiet jest w kole zrzeszonych, to naprawdę chapeau bas. I oczywiście pamiętajcie o tym, że na różnego rodzaju inicjatywy dla kół gospodyń wiejskich, dla strażaków są środki zarówno w KOWR-ze, jak i w samorządzie województwa. I myślę, że to, w jaki sposób te środki wydacie, to jestem przekonana, że one będą świetnie wydane. Więc życzę Państwu, aby to miejsce naprawdę było miejscem przyjaznym dla każdego mieszkańca i oczywiście życzę Wam ciekawych pomysłów i tego, abyście zawsze znaleźli na te pomysły dofinansowanie. Dziękuję bardzo.